Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxy.io. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Krypto Kalendarz na kanale Krypto Raport. W tej serii łączymy analizę techniczną z analizą fundamentalną, czyli wydarzeniami, które mogą mieć wpływ na cenę omawianej kryptowaluty. Ja nazywam się Fastline, zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Dodam jeszcze, że jeżeli podoba Wam się to, co robimy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejny odcinek, jakieś waluty, które byście chcieli zobaczyć i przeanalizowane w kolejnym odcinku, to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, że jest to seria, gdzie analiza jest prowadzona w parze do Bitcoina, do BTC. Analizę do dolara mamy w drugiej serii, która jest emitowana w każdą środę na naszym kanale. Dobrze, to zaczynamy. Może zacznę od Bitcoina. Na Bitcoinie od wczoraj się dzieją ciekawe rzeczy. Ja sobie tutaj wyrysowałem scenariusz, który po zamknięciu ostatniej świecy tygodniowej widziałem. Czyli właściwie... O, skończyło mi się Pro. Widziałem po zamknięciu świecy tygodniowej, gdzieś tutaj się chyba zamknęła w okolicach 10 tysięcy, że będzie retest przebitego wcześniej wsparcia, tym razem jako oporu i kontynuacja korekty. Tak sobie założyłem dwa poziomy, gdzie ten retest może być jakby zakończony, domknięty no i faktycznie ten niższy poziom, bo jakby tutaj to było w tym miejscu i ten niższy poziom okazał się oporem i ta cena zaczęła spadać, natomiast wczoraj się odbiła może dość niespodziewanie, chociaż spodziewałem się trochę tego retestu w górę, bo po spadku, który wynosił powiedzmy od 11 tysięcy do prawie 9, czyli 2000 dolarów cena się obniżyła, no to spodziewałem się, że będzie, i to właściwie w zasadzie bez większego retestu, spodziewałem się, że będzie jeszcze jakiś tutaj retest w górę. Natomiast było fejkowe wyjście w dół, bo tu nam się utworzył taki klin zwyżkujący i na tej samej świecy cena została wyciągnięta. Właśnie wolumenu nie pokazałem. Jest to dosyć istotna informacja. Tak, tutaj był duży wolumen przy cenie, która szła w dół. Tak tutaj wyciągnięcie ceny i na tej jednej świecy też było dosyć duży wolumen. Natomiast już w nocy dzisiaj ta cena sobie szła jeszcze w górę pod ten opór tygodniowy, ale już na coraz mniejszym wolumenie, stąd można się było spodziewać jakiejś korekty. Natomiast Ta korekta teraz, która się zaczęła dzisiaj, w momencie kiedy ja to nagrywam, jest około godziny 12 w południe, piątek. Przed, powiedzmy, godziną zobaczyłem informację, że zostało wszczęte jakieś śledztwo przeciwko giełdzie BitMEX odnośnie gry, pozwolenia na grę Amerykanom, bo tam były jakieś regulacje i restrykcje. Więc tutaj jest jakaś tam negatywna informacja i to może pomóc w dalszej kontynuacji korekty. Czego ja się spodziewam? Ja cały czas się spodziewam, patrząc na interwał tygodniowy, który jest taki bardziej dla mnie reakcyjny, bardziej te poziomy i jakby szerzej można zobaczyć na interwale tygodniowym, jak to wygląda. Mamy silny sygnał spadkowy, silny sygnał spadkowy, tu był retest i teraz ta świeca tygodniowa jest dla mnie retestem, ale nadal to wygląda spadkowo. Więc spodziewam się testu okolic 8,5 tysiąca, jeżeli nie niżej. I dopiero jakby kolejnego ruchu gdzieś tam w górę, ataku na nowe ATH. I ta korekta jest też potrzebna dla altu, po prostu dla rynku altcoinów, które gdy Bitcoin się wspina w górę, one cierpią w parze w Satoshi, w parze do Bitcoina. Trzeba też zwrócić uwagę na Bitcoina dominację. Ja tutaj sobie wyznaczyłem taki scenariusz, bo właściwie dominacja Bitcoina na rynku kryptowalut sięgała w tej chwili poziomu, kiedy Bitcoin osiągał ATH w grudniu 17 roku. Ja sobie nawet zaznaczyłem. Więc tutaj był ten grudzień 17 roku i teraz w tej chwili mamy podobną wartość, więc to jest to bardzo duży procent i też nie ma co się dziwić, że altcoiny w parze do Bitcoina obrywają, no bo po prostu zdominował rynek Bitcoin. Ale wyznaczyłem sobie tutaj taką możliwość, że to zagra ta formacja odwrócenia trendu, czyli głowa z ramionami. Jak na razie się to sprawdza, bo ja to chyba przedwczoraj sobie wyznaczałem, na wykres nanosiłem i mamy tutaj odbicie. Jeżeli to się z powrotem ta wartość dominacji wróci według TradingView na 67-68%, poniżej 68%, to jest szansa, że zacznie się już taki bardziej wyraźny spadek dominacji, przez co pieniądze mają większe szanse, żeby być przekierowywane do altcoinów, czyli altcoiny mają większe szanse na wzrosty, inaczej mówiąc. Myślę, że to do poniedziałku się wyklaruje nam, poniedziałek, wtorek.
I to będzie też kluczowy moment, jeśli chodzi o tą linię trendu. Jakby ta dominacja, jeżeli wypadnie stąd, będzie spadek na to wsparcie. Myślę, że jakiś retest, czyli znowu Bitcoin gdzieś tam sobie zaszaleje i jakiś wtedy już większy spadek i to będzie już taki początek, myślę, że hossy na altcoinach, ale to jest jakby jeden ze scenariuszy, według mnie najbardziej prawdopodobny. Równie dobrze ta wartość może gdzieś tutaj odbić w tym kluczowym miejscu przy linii trendu i dalej sobie iść w górę, a to by oznaczało bardzo niedobry scenariusz dla altcoinów. Być może dla Bitcoina dobry, dla rynku kryptowalut niedobry, bo ja tutaj rozróżniam jakby hype na Bitcoina od hype'u na kryptowaluty, bo tutaj Bitcoin a kryptowaluty, a rynek kryptowalut, no to tutaj są jakby dwie osobne sprawy. Na Bitcoina był hype i dużo osób inwestowało, natomiast reszta kryptowalut prawie że nie istniała. Więc jest szansa, żeby się to zmieniło, żeby te pieniądze, ten rynek się bardziej wyrównał i zobaczymy, jak to pójdzie w kolejnym tygodniu. Kryptowaluty, które przygotowałem na dzisiaj. EOS jako pierwszy altcoin. EOS na interwale tygodniowym go sprawdzałem, niestety zamknął się poniżej wsparcia. To jest interwał tygodniowy, miał tutaj wsparcie, cena zrobiła w tej chwili po zamknięciu tygodnia poprzedniego retest i dalej gdzieś tam się porusza w dół. Jest bardzo prawdopodobne, że dojdziemy do 3200 satoshi, jakieś takie wsparcie tutaj jest i ta cena może tutaj dopiero zawinąć, więc jeżeli ktoś się zastanawia nad inwestycją, to myślę, że warto obserwować sobie te okolice 3000-3200 satoshi. Jeżeli nie, to później mamy dopiero 2800 i 2300. Ale jeśli chodzi o informacje, to mamy dosyć ciekawy news, który może namieszać tutaj. Chodzi o EOS Finex, czyli to ma być, który ma być wprowadzony do życia 25 lipca i ma to być zdecentralizowana giełda oparta na EOSie i w połączeniu z infrastrukturą i doświadczeniem Bitfinexa, czyli giełdy Bitfinex, która już istnieje długo. Ma to być zdecentralizowana giełda, nowość, szybkość i tutaj same jakieś superlatywy czytałem na ten temat. No, czy tak będzie, zobaczymy. Wiadomo, że marketing tutaj ma zrobić robotę, ale myślę, że powinno to być nagłaśniane gdzieś tam na Twitterze czy innych mediach, gdzie traderzy, inwestorzy patrzą, szukają informacji i może to mieć wpływ naprawdę fajny na cenę EOSa, no bo on już zjechał niemiłosiernie w ostatnich tygodniach.
Więc myślę, że warto poczekać, zobaczyć, jak się ten tydzień zamknie. Jeżeli na przykład się zamknie powyżej tego oporu, wsparcie, które teraz zamieniło się w opór 4200, czyli jeżeli tutaj gdzieś tam podejdzie nam troszkę pod, to już będzie bardziej pozytywna informacja. Natomiast jeżeli nie, no to trzeba będzie zejść na najniższy interwał, jakiś dzienny i obserwować. Tutaj już powoli niby zawija, ale odbija się od tego oporu cały czas. Możliwe, że się będzie wypłaszczał powoli ten wykres, gdzieś tam do góry zawinie, więc warto sobie obserwować ten poziom 4200 satoshi, jeśli chodzi o EOSa. Drugi z altcoinów to jest Link, czyli Chainlink. I tutaj jeśli chodzi o informacje, to został dodany do Coinbase, oficjalnie została ogłoszona współpraca z Google, dodany do Margin Trading na Binance, chyba wczoraj albo przedwczoraj. Ogłoszone zostało partnerstwo z Neo, więc no, dzieje się. Natomiast to, że jakby można na nim tradować teraz na dźwigni, to już nie jest takie pozytywne, może wbrew pozorom oznaczać coś niedobrego, bo można grać na spadki, tak? Takie mam doświadczenie, że jak na BitMEX wchodziły nowe kryptowaluty, na przykład EOS czy ETH, od razu z miejsca były shortowane, czyli inwestorzy grali na spadki. Więc tutaj teraz jakby dochodzi dodatkowy czynnik, który trzeba będzie rozważyć. Póki co cena w parze do Bitcoina ładnie trzyma trend wzrostowy. Cena się odbija od tych dołków. Natomiast ten wolumen już powoli jest coraz mniejszy, ale w sumie póki co jest profil wolumenowy, przynajmniej na dziennym interwale, jest zgodny z kierunkiem ceny. Ja zawsze pod tym kątem też patrzę na wykres, czyli cena idzie, porusza się w górę, ten słupki wolumenowe ten jest coraz wyższe, cena zaczęła korektę, również wolumen zaczął korektę. Ja sobie tutaj wyznaczyłem teraz, tak widzę, wsparcie horyzontalne w okolicy 24 500, 600. Jeżeli on tutaj się utrzyma, ta cena, i znowu nastąpi odbicie powyżej 28, można liczyć na co najmniej test tego wierzchołka poprzedniego na 38 tysiącach lub nowy szczyt, w zależności od tego, jak rynek zareaguje. Ja sobie tutaj naniosę jeszcze może. O, tutaj jest dzienne wsparcie, dzienny opór. To są w tej chwili kluczowe poziomy. Myślę, że w tym trójkącie tutaj się będzie rozgrywała akcja przez najbliższe dni. Jeżeli wyjdzie dołem, no to już jest niedobrze. Jeżeli wyjdzie górą, to jest dobrze, więc obserwowałbym sobie te poziomy.
Możliwe, że tak. Jeżeli wypadnie, tak, to myślę, że tu jest poziom wsparcia. A jeżeli do góry, no to pewnie będzie test tego wierzchołka. Póki co, tak jak mówię, wygląda wszystko w miarę dobrze, chociaż ta ostatnia świeca dzienna z dużym knotem od góry jest dosyć negatywna. Natomiast zależy, jak się teraz ta dzisiejsza świeca dzienna zamknie, bo to musi zostać potwierdzone. Taki silny sygnał sprzedażowy musi zostać potwierdzony przez kolejną świecę. Jeżeli zamknie się na czerwono, też poniżej otwarcia tej wcześniejszej, no to już jest niedobrze, musimy obserwować to wsparcie. Dobrze, kolejny z kryptowalut z altcoinów to jest BNB, Binance Coin. Została dodana możliwość gry na dźwigni na dwóch nowych kryptowalutach, właśnie tak jak mówiłem, między innymi Chainlink. Został wypuszczony wczoraj update zasad uczestnictwa w nowych projektach, które będzie można nabyć w przedsprzedaży na Launchpadzie. Binance przed ich listingiem na giełdzie będzie m.in. wydłużony wymagany czas utrzymania tokenów BNB. Wcześniej często po zakończeniu loterii był spadek ceny i teraz trzeba będzie trzymać jeszcze dłużej, więc myślę, że cena powinna się zachować bardziej stabilnie. Patrząc na wykres, mieliśmy wyjście z klina zniżkującego, odbicie dosyć silne na oporze, który wyznaczyłem z FIBO. Mierząc cały wzrost od początku, jaką mam historii na początku historii na wykresie, czyli ten cały zakres, wychodzi nam, że 0 odbiło się od 0,5 FIBO i teraz mamy 0,382 jako opór. Jeżeli cena się utrzyma powyżej tego ostatniego dołka, powyżej 204 tysięcy, 205, pokonsoliduje, to jest opcja wyjścia w górę i jest to dosyć prawdopodobne. Patrząc po tym wolumenie, który jakby potwierdzał wyjście z klina, no to mamy bardzo dobry wolumen. Natomiast ten spadkowy też jest jeszcze wyższy, więc myślę, że trzeba obserwować. Utworzyła nam się tutaj taka lokalna linia trendu, więc obserwowałbym, czy ona zostanie utrzymana. Jeżeli zostanie zerwana, przebita w dół, myślę, że warto obserwować sobie to wsparcie i ewentualnie skupować na tym wsparciu, tak, bo ono tutaj też było jako wsparcie, można wyraźnie to zobaczyć. Więc taka sytuacja na BNB. Czwartą z kryptowalut, którą chciałem omówić, jest Lisk.
Prace w projekcie cały czas postępują, jest dobra dokumentacja techniczna projektu, są pieniądze na dalszy rozwój, z tego co czytałem i co zapewniają deweloperzy. Natomiast nie przekłada się to na zainteresowanie inwestorów. No też kluczem jest ta wysoka dominacja na rynku Bitcoina. Patrząc na interwał tygodniowy, no to niestety mamy właśnie poprzedni tydzień zamknął się spadkowo, poniżej jeszcze wcześniejszego i tutaj nie widać póki co odwrotu tej ceny. Być może ten tydzień zrobi różnicę. Patrząc na wolumen, to on już dorównał praktycznie wolumenowi z poprzedniego tygodnia, a jeszcze mamy, ta świeca tygodniowa zamyka się w nocy z niedzieli na poniedziałek, więc jeszcze trochę czasu jest. Ten wolumen może dobić. Schodząc na interwał dzienny, można zauważyć, że ta cena odbija się powoli od tego dolnej linii ograniczenia formacji. Myślę, że można sobie tu wyrysować, a może nie będę już tutaj, mało jest punktów stycznych. Myślę, że prędzej kanał powstanie tu. Nie ma za bardzo tutaj rysować. Generalnie trzeba zwracać uwagę na poziomy horyzontalne, zwłaszcza wyznaczyć wsparcie, opór na interwale tygodniowym lub większym. I właśnie to, co widzieliśmy na interwale tygodniowym, tutaj przeszedłem teraz na interwał dzienny. Ta cena się odbiła, robi się retest i niestety się potwierdza to ten poziom, który był wsparciem, czyli około 15 tysięcy satoshi, 1500 satoshi. Było wcześniej wsparciem, cena wypadła, przetestowane zostało to tym razem jako opór i jest to w tej chwili ważny poziom jako opór. Jeżeli jeszcze na mniejszym interwale, powiedzmy H4, utworzy nam się jakaś formacja odwrócenia trendu albo jakaś struktura świecowa, która będzie odwracała trend, to musimy obserwować sobie ten poziom. W tej chwili nam się robi tutaj taki clean i myślę, że on może też fajnie zadziałać. Więc jeżeli chodzi... No tak, to może wypalić. I wtedy by nam się stworzyło coś w rodzaju odwróconej głowy z ramionami. Mamy lewe ramię, mamy głowę, mamy prawe ramię. Może wyznaczę jeszcze kluczowy poziom tej formacji.
Tak, to będzie około 1350 satoshi. Jeżeli cena nam przebije ten poziom, powiedzmy, że zrobi tak, zacznie konsolidować. Wolumen jakby potwierdzi, tutaj oczekuję, że póki co jest dobry profil wolumenowy, jeśli chodzi o tą formację. Mamy tutaj kluczowy, oczekuję, jeżeli ta cena miałaby wyjść górą i przebić ten poziom, to oczekuję znowu kolejnego takiego spajku wolumenowego, jak był wcześniej lub większego. Jeżeli to się wydarzy, to można łatwo obliczyć zasięg takich wzrostów, mierząc od dołu głowy, w tym przypadku w tej formacji, do neckline, przenosząc tą wartość w górę. Powinno się to pokryć z jakimś innym mierzeniem, inną techniką. Najlepiej. Nie ma tutaj zbyt wielu punktów stycznych. Zobaczymy, czy to tak wyjdzie. Jeżeli jednak cena wyjdzie dołem, można obserwować tą linię trendu, tą dolną linię. Czyli w tym przypadku powstanie nam nowy dołek, powstałby nowy dołek. Ale myślę, że jest spora szansa, bo tutaj naprawdę ten profil fajnie wygląda, wolumenowy. Jest spora szansa, że ten najniższy dołek póki co mamy za sobą i ta cena wróci na 1350. Jeżeli przeskoczy na dobrym wolumenie, no to tak jak mówię, jest opcja na 15-20% ruchu ceny w górę, przynajmniej na razie. Dobrze, jeszcze na Bitcoinie dzisiaj zauważyłem, wczoraj w zasadzie, że nam się utworzył Dead Cross, czyli krzyż śmierci tak zwany. Jest to na interwale H4, na średnich kroczących SMA. Póki co on zatrzymał to odbicie ceny wczorajsze dynamiczne. Tak, to jest SMA 50-okresowa i 200-okresowa. Jeżeli od dołu przecina, to jest Golden Cross. Jeżeli od góry przecinają, to jest Dead Cross tak zwany i to ma dosyć silny skutek, jeśli chodzi o spadki. Więc ja już tutaj się wczoraj spodziewałem tych spadków. Cena gdzieś tam wyszła w górę. Wczoraj ogólnie w jednym momencie do góry poszła cena i złota, i bitcoina. To też jest taki ciekawy aspekt. Natomiast to odbicie w górę zostało zatrzymane przez tą średnią kroczącą i póki co stanowi ona silny opór. Więc warto sobie wyznaczyć, warto sobie mieć naniesione średnie kroczące na wykres, takie podstawowe i obserwować, bo one często robią za wsparcie i opór dla trendu. Jeżeli ktoś nie umie nanieść ich na wykres, to pokażę, jak to może zrobić. To mam akurat po angielsku, ale indykatory i strategie. Wpisujemy sobie na przykład SMA i mamy do wyboru różne, różne. Można sobie po prostu klikamy, którą chcemy i ona się nam dodaje na wykresie. Możemy sobie ją tutaj chować lub pokazywać. Nośny wykres możemy sobie ustawiać. Ja tutaj sobie pozmieniałem, bo to oryginalnie było 20, 50, 200. Ja tutaj mam, nie, tutaj jest akurat OK. Można sobie no, personalizować po prostu to, więc taki tip na koniec ode mnie. Myślę, że warto sobie obserwować to. I to na razie na dzisiaj tyle. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, piszcie komentarze, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. Zachęcam również do dołączenia do grupy Kryptoraportu na Facebooku, do polubienia fanpage'u, do śledzenia. Jeśli chcecie widzieć częściej moje analizy, zapraszam też na Facebook, na fanpage Crypto Hunters. Jest to fanpage grupy, którą również współtworzę. Pojawiają się tam m.in. w poniedziałki update'y sytuacji na Bitcoinie po zamknięciu świecy tygodniowej i wiele innych ciekawych informacji, więc zachęcam też do dołączenia. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i powodzenia na rynku.